Witajcie. Dzisiaj opuścimy przyczepę. Nie będziemy nagrywać filmu o przyczepie. Dzisiaj sobie film nagramy o łataniu basenu. Zobaczcie, jaka tu jest dziura. Spróbuję ją posklejać. A posklejam ją łatkami, które będę wycinał ze starego basenu. Stary basen po prostu już ma takie dziury, że się nie nadaje do niczego. Do tego potrzebne nam jeszcze będą kilka różnych rzeczy, to znaczy się nóż do wycinania, jakaś listwa, w moim przypadku poziomica, roleczka do dokładnego doklejania, żeby dobrze rozprowadzić klej, i benzyna ekstrakcyjna do przemywania miejsca klejenia oraz klej. Klej, który będę używał, nazywa się Mamut. Mamut Glue. On jest tutaj widać, może być stosowany na zewnątrz, bezwonny i co najważniejsze wodoodporny. Mam nadzieję, że będzie dobrze trzymał tą łatkę, którą przykleimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, teraz sobie wytniemy łatkę. Tłuszczoną. Musimy jeszcze odtłuścić sobie miejsce, w którym będziemy łatkę naklejać.
Zobaczcie, tu mamy drugą dziurę. Też dosyć sporawa. Roztargane tutaj dosyć mocno. Również spróbujemy to skleić.
No i gotowe. Tym sposobem musimy zrobić resztę dziur, jakie mamy. I powinno być ok. No i dobrze. Basen mamy poklejony. Wykosiłem tutaj sobie trochę trawę, bo już była dosyć wysoka. Teraz sobie pod spód rozłożę trochę starej plandeki, bo to wiadomo, jakieś kamienie tu mogą być różne ostre rzeczy. To sobie rozłożymy plandekę i dopiero na tą plandekę rozłożę poklejony basen. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A dzisiaj mam jeszcze do rozkładania małych pomocników, którzy mi pomogą. No chodźcie, rozkładamy.
Tak! Jest podobny! Co to jest, wuja? No, plandeka.
To będzie plan, plandeka pod... Olek.
No. Trzeba się zawsze przywitać. <laughs>
No dobra.
Co tato robi? Co tato robi? A to na to będziemy zakładać basen. Czyli to, to będzie na basenie. Ło, ja, ale wielkie. To będzie na basenie. Bardzo się wejść. O, no, ja tam wielka dziurka. Oh, no.
Dobra. Teraz Ala kanapę trzeba delikatnie.
Jest tata basen był. Tata basen, tata basen, tata basen, tata basen, tata basen, tata basen, tata basen.
Nie, Olek, to na końcu.
A patrzcie, ile tutaj ja nadniosłem. Ja patrz, patrzcie, na tylko jedno, ja tyle. Co ty robisz?
No i zobaczcie, woda do połowy nalana. Basen jest szczelny. Dziewczyny oczywiście już nie wytrzymały. Musiały się kąpać w zimnej wodzie. Nie wiem, jak one to wytrzymują, no ale, ale już się kąpią. Największą dziurę tutaj miałem w tym miejscu.
Kąpać się?
To było z tej strony tak silikonem obklejone, a gdy teraz dałem łatkę od środka, także tutaj jest w tym miejscu było pęknięcie duże. Nie ma w ogóle śladu, żeby coś przeciekało. Przecieku więcej nie mamy. Mam nadzieję, że to wytrzyma nam jakiś czas i z basenu można korzystać. Także to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się. Cześć.